Widzę, że już jesteście, także siema, z tej strony Mafia Rolnik. No. Witam was w kolejnym odcinku, dzisiaj Rola 2022. Prawie już ostatni odcinek będzie. Jeszcze dwa odcinki trzeba wypuścić i koniec. I tak, lecimy dzisiaj sobie belki zbierać na pole. Wziąłem 60. To lecimy. Dzisiaj samo 60 jadę, jak to było już parę razy. No to se tam na górę podjedziemy. Dobre. Co? Nie, no nie dobijajcie mnie. Niedobrze. Jedliście może kiedyś placki drożdżowe? Bo akurat mam przyjemność zjeść takie coś. Bardzo dobre. Tylko szkoda, że z jabłkiem. Jakby co, lubię jabłka, ale szczerze tak w środku tego to nie bardzo smakują.
To tak, jak już stąd weźmiemy, no to ich będzie już na przyczepie 5 siedzieć. Trzeba się szybko wyrobić przed deszczem też, nie wiadomo kiedy będzie. Więc trzeba zbierać. Do stodoły trzeba. Nie za wiele ja czasu mam najgorzej. Do 14, kurde. Nawet przed 14 muszę się urwać. A raczej lecieć, żeby zdążyć punktualnie. Dobra. Najważniejsze, czego by nie zapomnieć, to miniaturki do filmu. I dlatego z tej tutaj strony sobie... Dobrze. Good wyszło. I ten, tego prześlimy sobie to. Aha. No tak, zapomniałem. <clears throat> Nowa miniaturka akcji siewy. Już Paweł zrobił, trzeba ogarnąć. No. Ten tego. Owego. I taki sam problem. Już mnie to wkurza po prostu. Że ja tu se stawiam belki. Takie coś, takie, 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 no. Sraki.
Dobra. <clears throat> Takie to wychodzi po prostu na nerwy człowiekowi czasami. Że chce zrobić coś porządnie, a tego to nie da się zrobić. Yes. Chcę zacząć nową serię na PGR Bruzda. Myślę oczywiście, że uda mi się z tą serią zrobić. <clears throat> Jeśli chciałby ktoś dołączyć właśnie do serii PGR Bruzda, to zapraszam was na Discorda mojego, którego może podam link w opisie. Albo możecie w komentarzach pisać swoje niki, ja was oczywiście pododawam, pogadamy trochę. Ja pier... No tak. Kurde. I teraz jakoś musimy tu podjechać, żeby było dobrze, żeby Bela też nie spadła. Dlatego tutaj musi być równia. Coś takiego. Także bieremy to, lecimy.
Znowu zmieniłem kolor w 60, bo ponieważ, kurde, trudno trochę dorwać kolor właśnie taki, jakim 60 moja jest, w jakim 60 moja jest kolorze. Na pewno nie znajdziesz w tej 60, co ja gram. Oczywiście ona z ModHuba, więc wiadomo. Na pewno z tej byś zdobył oczywiście. Tylko to na niektórych mapach właśnie ona działa, że można jej kolor zmienić, bo tak widzicie nie ma tutaj koloru blachy. Ale czasami właśnie zdarza się, że jest i można ustawić. To jest najlepsze, że da się ustawić, tylko na niektórych mapach się udaje. Albo jak gra się w multiplayer, to mi się udało. Z Pawełkiem. Coś takiego. No. No tak, no multiplayer jak grałem, to się udało. Czyli tu na multiplayera trzeba wejść i będzie działać. O kurde. To jest po prostu, to jest akurat dobre. Ten multiplayer wpływa też na modyfikację trochę. Tak testować, testować to. Dobra. Dobra. Dół jest zapełniony, teraz góra. Ile belek jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No to 5 u góry się zmieści. Ta jedna z nich to idzie na dół, kurde. Szybciej, kurde, bo mnie ucieka. Dobra. Stop, stop, stop. Dobra, do tyłu, do tyłu. O, to. Dobra. 3, 4. No 5 wychodzi, że tylko jest. To dobra. Resztę jakoś tu się zrobi. Hamuj, kurwa.
60 nie chciała zahamować, kurde. Dobra, na górę pakujemy. O kurde. Dawaj, powoli. Powoli. Hamulce jak żyleta w 60. Tylko tak jest, że czasami na górkach to wiadomo. A zaraz ile tu? Z 2, 4 rzędy, o kurde, no to może jedną weźmiemy na widły se. Weźmiemy coś takiego. Kurde, jeszcze trochę czasu mam. Idealnie będzie na tutaj miniatureczkę. Pawełowi już przesłałem. To trzeba przyjazd, wyjście z gry, ładowanie filmu właśnie tutaj te władowanie, żeby na YouTubie już był. No to powiem, że jest profit. Nie mam czasu na wakacje, moja firma musi stać. Jestem jak Herakles, bo mam aż 12 prac, to nie żart. Robię hajs i nie mam czasu na wakacje. Hamuj, hamuj! Kurwa! Cofaj, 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 o! Dobra. Dobra, to se ułożymy, pasy zapniemy. I bierzemy tamtą belkę tak, jak mówiłem wcześniej, to... Dobra, może być. Bierem na widły belkę i jedziemy.
Albo nie, załaduję na ten. Dobra. To ten. Ten tegos. To muszę odczepić i nie wiem, gdzie to wziąć. <clears throat> Dobra, coś takiego. To jedziemy ostrożnie już tam. Zrobimy to. Jeszcze trochę minut tam. Dobra, zamknę. I tak. Belki do stodoły. To podczepiamy, cyk. I stodołę trzeba będzie otworzyć.
Dobra, myślę, że wam się odcinek podobał. W kolejnym już się widzimy, no, na żniwach. Także do zobaczenia i cześć. Trzymajcie się.